Michał Probierz podjął decyzję o rezygnacji ze stanowiska selekcjonera reprezentacji Polski, przekazał Polski Związek Piłki Nożnej. Wystosował oświadczenie, w którym wyjaśnił powody swojej decyzji. Bardzo dziękuję wszystkim moim współpracownikom, pracownikom P Z P N. Zawsze mogłem na was liczyć. Dziękuję za zaufanie prezesowi i zarządowi P Z P N. Dziękuję oczywiście wszystkim piłkarzom, z którymi miałem przyjemność spotkać się na tej drodze. Będę trzymał za was wszystkich kciuki, ponieważ reprezentacja jest naszym wspólnym dobrem narodowym. Pragnę podziękować również naszym wspaniałym kibicom. Jesteście z nami na dobre i na złe. Gdziekolwiek grała reprezentacja, tam słychać było wasze wsparcie. Doszedłem do wniosku, że w obecnej sytuacji najlepszą decyzją dla dobra drużyny narodowej będzie moja rezygnacja ze stanowiska selekcjonera. Pełnienie tej funkcji było spełnieniem moich zawodowych marzeń i największym życiowym zaszczytem.